Jak ja byłem mały, jak już miałem pierwsze takie wybory, czy iść na imprezę z kolegami, czy iść się napić piwa, czy jutro wstać rano i pojechać na mecz, jak miałem naście lat, tak jak pierwsze takie tam podrygi się zaczynały. I mi już wewnętrznie coś mówiło, nie, wybierz to, co ty chcesz, nie ulegaj presji otoczenia, znajomym wokół, bo to nie będzie dla ciebie dobre. Oni się pobawią teraz, a ty później. Nie wiem, skąd to miałem, ja tego nie da się tego nauczyć. Czy ja się z tym urodziłem? Może. Czy mnie życie trochę to spowodowało? Też może tak być. Ale jednak ta gra emocjami w piłce nożnej, ta oczekiwania, presja naprawdę jest wielka. Moim zdaniem w Polsce się jeszcze o tym za mało mówi. Boimy się o tym mówić, że co to jest granie w piłkę? Zarabiają miliony. Dobrze, ale pieniądze nie spowodują, że kupi się zdrowie psychiczne, fizyczne, mentalne. To każdy jesteśmy na tym samym poziomie. To, że mamy możliwości, to jest jedno. Oczywiście ja ciężko pracowałem, więc mam te możliwości i się z tym nie kryję. Chciałem mieć marzenie, spełniam te marzenia. Chcę mieć kolejne, będę starał się spełniać marzenia. Ale ja też wykonałem mega ciężką pracę, żeby dojść do tego miejsca, w którym jestem. I z tego akurat jestem bardzo dumny.